Dzień dobry, witam wszystkich. Mamy czwartek, 30 dzień października, samo południe już wybiło. Zaczynamy nasze spotkanie. Dajcie proszę znać na czacie, kto z nami jest i jak widać, jak słychać. W skali od 1 do 10 proszę napisać. Pamiętajcie, że to, co mówię, pokazuję, ma charakter edukacyjny tylko i wyłącznie. Nie są to porady, nie są też rekomendacje inwestycyjne. Jest to moja prywatna opinia na temat aktualnej, bieżącej sytuacji technicznej, na rynkach finansowych, na walutach, na indeksach, na Bitcoinie również, a także na złocie. Kto był wczoraj na milionowym portfelu, ten wie, że na złocie się działo. Jest kontynuacja, moi drodzy, Wyckoff. Dostałem masę pytań, czy Wyckoff jest aktualny. Tak, wczoraj na milionowym go rozpisywaliśmy bardzo dokładnie, więc mam nadzieję, że każdy wie, w jakim momencie jesteśmy, co się wydarzyło. Oczywiście krótki komentarz z mojej strony również będzie, natomiast pamiętajcie, że inwestowanie wiąże się naprawdę z dużym ryzykiem i należy być tego świadomym, w tym sensie, że po prostu trzeba się mądrze do tematu przygotować. Zaczniemy od Bitcoina, dlatego że tutaj jest taki ciekawy motyw, który często ostatnio coraz częściej pokazuje. To też bardzo dobrze, bo świadczy to o tym, że FIBO nie dość, że nie przestało działać, tylko działa wyśmienicie od poziomu do poziomu. To mam na myśli, bo tutaj widzimy, że rynek zareagował, no a jakże na poziomie, tak, na 61. Bardzo ładny cień, właśnie taki typ zagrania typowy na knocie, takie zrzucenie, taki shakeout, zmyłka 108 300, poziom zaatakowany. W momencie, jeżeli widzimy, że rynek broni, a ewidentnie wybronił, no bo dolny cień o tym mówi, nie było testu do tej pory tego poziomu 103 800, więc duża szansa, że tę realizację, tę statystykę, która mówi, że cena porusza się od poziomu do poziomu, bardzo często właśnie możemy realizować. O co chodzi? No chodzi o to, że jeżeli te wzrosty by się pojawiły, więc tutaj symbolicznie kolorem zielonym zaznaczę, no to one mogą wynikać i mogą dochodzić, tak, do kolejnych mierzeń, ale już wyższego rzędu z H4, z D1, czyli tutaj mamy pięknego FTS-a 117,5, 118,5, 61, 161. Przypomnę jedynie, z czego te czerwone linie, a to są bardzo ważne opory techniczne, wynikają. No wynikają, moi drodzy, oczywiście zmierzeń. Mamy duże fi, mamy małe fi i tutaj ten motyw od poziomu, czyli odbicie od 61 do poziomu, na przykład do 161, jak najbardziej na Bitcoinie może się pojawić. Ja na to również czekam. Zobaczmy to złoto. Proszę zwrócić uwagę, tutaj wczoraj mówiliśmy o tym, że jest ten poziom 161. Ja Wam pokażę, co się dzieje w momentach, jak rynek właśnie ma jakieś odczyty, tak jak wczoraj był Fed, prawda, i rynek bardzo często gdzieś tam próbuje robić zmyłkę, wracać do układów, testować ponownie. No bardzo często to jest widoczne. Tutaj oczywiście ten poziomem, który trzyma cały czas złoto, jest 161, poziom zaatakowany, który zbierałem 2 dni temu. Wczoraj udało się dobrać pozycję, więc tutaj naprawdę ten 161 okazuje się kluczowy, 3903. W tym momencie walczymy o utrzymanie, już było troszeczkę powyżej 4, bo podglądam to cały czas. Walczymy o utrzymanie okrągłego poziomu. No tutaj mamy 4000. W tym momencie takim pierwszym przystankiem wydaje mi się ruch mierzony to jest zazwyczaj dobry pomysł, czyli geometria 1 do 1 na korekcie prostej. Typowy zygzak AB równa się CD, natomiast równość fal, czyli punkt D wypada tutaj 4058,59. To jest jeden z pomysłów. Drugi, jak sobie pomierzymy cały ten ruch spadkowy, zobaczcie, to 61. Tutaj tych poziomów jest dużo, natomiast one wszystkie są ważne. To jest ta zapora, tu mamy FS100, tu mamy równość fal, no i to są te okolice 58, 59, 4000 oczywiście, a więc ta czwórka z przodu wydaje mi się, że powinna być utrzymana. Jeżeli chodzi o silver, zobaczmy, też wychodzimy górą, też ładnie to wszystko zostało wybronione. Co ciekawe, nawet nie zostały takie głębokie poziomy FIBO przetestowane, mam na myśli 61 chociażby, tylko tutaj widzimy, że 38, popyt się utrzymuje, to jest dla mnie bardzo ważna informacja. Zresztą zobaczcie, że ten popyt, no na H1 lepiej jest widoczny, bo on się buduje, prawda? Tu była pierwsza akcja popytowa, w tym momencie od tego dołka z wczoraj jest kolejna i ona się buduje i te wartości pewnie będą większe, więc sytuacja jest podobna. Sprawdźmy mierzenie całej tej fali spadkowej. Zobaczmy, czy tutaj poziomy Dinapolego przez chwilę może złota nie będą trzymać. Zaraz to wszystko sobie omówimy. Pamiętajcie, że to nauka na żywo od 9 live Fibo TV, czy live trading na sesji londyńskiej od 9:00. Zgrywamy indeksy, DAX-a, waluty, a także instrumenty na życzenie, więc jutro godzina 9. Dajcie znać, czy doszło zaproszenie na czacie, nauka inwestowania na żywo od samego rana. Link jest na czacie, dajcie tylko znać, czy się zapisaliście. Jeżeli chodzi o Silver, zobaczmy 61, tak, nie ma poziomów Dinapolego, musiałem sprawdzić, czy nie ma 61, z 38 nie ma, tutaj mamy 38, to jest taki poziom no, relatywnie słaby, ale widzę, że cena jeszcze go nawet nie zaatakowała, więc na pewno czekamy. Tutaj 50 jest wyżej, okolice nawet tych 50 widzimy, to wynika. Podobnie jak na złocie ruch mierzony może być, prawda? Czyli fala A, B, B, C i punkt D. Zobaczcie, wyżej, wyżej, moi drodzy, więc tutaj no, ta piątka z przodu, duża szansa, że ją zobaczymy. Jeżeli chodzi o ropę, zobaczmy. Tak, z ropą też walczę. Z ropą walczę dlatego, że jest 50. Wiemy, że 50, 61 są takie poziomy bardzo ważne, techniczne, no bardzo dobrze statystycznie cena się porusza na tych mierzeniach. Tutaj mamy mierzenia od dołka, to ostatnio właśnie tutaj zbierałem. Nie twierdzę, że nie będzie jeszcze jednego zrzucenia, bo po wolumenach to widać. Dla mnie to jest akurat, no ja to traktuję jako okazję, tak? Ale pamiętajcie, że to jest moja prywatna opinia, bo jeżeli byłoby zrzucenie i będzie na poziomie FIBO, to oczywiście biorę tego typu poziom i współczynnik pod uwagę. Mamy 161, mamy 61, te okolice 59,04, 58, 87. No i tutaj mamy małe i duże FI, mamy klasycznego, moi drodzy, FTS-a, prawda? Więc ten poziom jest i wynika tutaj bardzo precyzyjnie, jeżeli chodzi o całą strefę popytową, wynikającą właśnie z dwóch mierzeń, z wewnętrznego i z zewnętrznego. Zobaczmy gaz ziemny. Zobaczmy, moi drodzy, nadgaz, czy zerknę na ujka. Tak, Tomku, za chwilkę waluty zrobimy po kolei. Tutaj zobaczmy gaz ziemny, bo wydaje mi się, że też taki one-to-one to jest jeden z pomysłów, może nawet na milionowy, który pewnie będę gdzieś za chwilę obserwował i brał pod uwagę. Wzmocnimy oczywiście mierzeniem, dodamy FIBO POFA 61 już się pojawia. No i poziom wsparcia wynikający z one-to-one'a potwierdzony precyzją FIBO jest na 3,71, 3,70 na gazie ziemnym. Zobaczmy rynek KK, Z. Tak, no tutaj to zrzucenie nastąpiło, tak jak mówiliśmy. Tutaj zobaczcie poziom FIBO, który zatrzymał w ogóle. Mówiliśmy o tym teście, na pewno pamiętacie zewnętrznego POKA. Wiele razy o nim mówiłem, żeby uważać, prosiłem, żebyście pamiętali, żebyście zaznaczyli to mierzenie, bo może odwracać i odwróciło. No odwróciło, czyli po raz kolejny mamy taki no, żywy dowód na to, że FIBO odwróciło nawet takie mocne trendy z H4 z D1 na instrumentach, które też się ta okazja pojawia rzadziej, prawda? No bo na QKK te swingi są troszeczkę inne, jak na walutach nie jest to tak szybki instrument, ale widzimy, że FIBO działa. 161 zaatakowane, proszę zobaczyć pierwszy, drugi atak, odbicie było. Wydaje mi się, że tutaj będziemy atakowali dołki. No tutaj to wsparcie jedno i drugie, te dolne cienie, zobaczcie, one są słabiutkie, bo przy liczbie testów one jeszcze w ogóle osłabną, więc tutaj ta strefa okolice 6000, ja myślę, że docelowo jak będzie zaatakowana, oczywiście chwilowa reakcja może być, jakieś odbicie, ale docelowo wyjdziemy dołem. Wyjdziemy dołem, tak mi się wydaje, że tutaj mierzenie i ta statystyka mówiąca o tym, że jeżeli mierzenia wewnętrzne zostaną wybite, no to pierwsze mierzenie zewnętrzne do przetestowania. Ja je zaznaczę na wszelki wypadek, one się nam mogą przydać, czyli 127, 161 to są te poziomy, gdzie cena może na QKK się znaleźć. No dobrze, zobaczmy może indeksy i na zakończenie zrobimy sobie waluty. Zobaczmy sytuację techniczną na DAX-ie. Tutaj motyw wydaje się prosty na DAX-ie, prosty i czytelny, no bo mierzymy POFA, DAX jest w chwilowej konsolidacji, tutaj piszecie, no do końca się z tym nie zgodzę, bo jeżeli mamy układ harmoniczny, to po pierwsze fale są widoczne, po drugie rysuje się coś, ale niższego rzędu, prawda? Układy nie zawsze muszą być takie szerokie, kiedy na H1 wyznaczone w takim lekkim trendzie bocznym, ale precyzja jest, no 61 zaatakowany, 786 przed nami, 23 822 punkty na ZZB. Proszę zobaczyć, że w tym miejscu położenie punktu D jest połączone właśnie z górnymi cieniami, czyli mamy setup oparty na ZZB z punktem D, z układem harmonicznym. Proszę zobaczyć, ile tych testów już było na początku, czy tam w pierwszej połowie września. Pierwszy, drugi, trzeci, potem wybity, potem przetestowany i znowu może być testowany. No dobrze to wygląda, technicznie mi się to bardzo podoba. Jeżeli chodzi o indeksy amerykańskie, no siła sama w sobie, to widać po wolumenie, prawda, tak jak mówiłem, ostrzegałem, żeby tych szczytów nie łapać na siłę, ja też tego nie robię w tym momencie, nie widać jakiejś podaży, jeżeli nie ma zgodności Fibonacci fale wolumen, w sensie ten wolumen jest cały czas popytowy, no to granie na siłę krótkiej pozycji, łapanie szczytu jest raczej mało prawdopodobne, dlatego tutaj pamiętajmy, że no ten wolumen musimy obserwować, jak nie będzie informacji o wyhamowaniu, o załamaniu trendu, o korektach oczywiście mogą być, czy one to one tutaj na 6820, czy 161 poka, 6806, no ale bez wolumenu, no to będą raczej to układy chwilowe, prawda? Tutaj cały czas potężny trend, to widać na H4, na D1 jest zielono, prawda? No te obroty duże, no ale przewaga kupujących cały czas jest. To korekty lokalne, ciężko się handluje, może coś intradayowo będziemy z tego wyciskać jutro, no bo w tym momencie, no to widzimy, mamy to pomierzone, rynek gdzieś tam nadbija te poziomy, ciężko tutaj coś wyznaczyć. Jeszcze wczoraj po Fedzie widzimy, że tutaj była jazda z jednej, z drugiej strony. Ja potrzebuję jeden dzień, więc dzisiaj taki dzień spokojny, ale się przyda, bo będzie też fajnym momentem do przygotowania do jutrzejszego live'a. Od 9 zaczynamy, więc między innymi Nasdaqa będziemy obserwować. A tutaj FIBO trzyma, cały czas na Nasdaqu trzyma FIBO, więc to jest poziom na pewno do obserwacji na dzisiaj. Pierwszy, drugi test, zobaczcie, 61, no idealnie, prawda, zaksięgowany. Liczba testów już tutaj daje nam jakąś informację, że ten poziom może być ważny. 26 037, tam znajduje się 61,8 FIBO. Zobaczmy Dow Jonesa, co tutaj się dzieje. Sytuacja też podobna, tutaj mamy tego klina. Zobaczmy, czy ta linia trendu, ta wewnętrzna linia trendu, czy ona już no, zostaje nadbijana. A sobie to wszystko ocenimy, sprawdzimy z wyższego, z niższego interwału. No tak, jest próba, moi drodzy, wyjścia dołem, ale tak jak mówię, to mogą być jedynie układy chwilowe. Tutaj dodajmy POFA, prawda? O, zresztą on jest pomierzony, widzę 50-61. Uważałbym na te dwa mierzenia wewnętrzne jako potencjalne wsparcia na dzisiaj. Na Dow Jonesie one są ważne, 47 201, 47 28, te wsparcia, no, wynikające z mierzeń FIBO jak najbardziej biorę pod uwagę. Jeżeli chodzi o USD-PLN, wczoraj o tym mówiłem, no tutaj USD-PLN cały czas próbuje gdzieś tam no, robić takie pewnego rodzaju zmyłki. Ja już Wam pokażę Na co dokładnie się tutaj przymierzam, bo jak pomierzymy sobie cały ten ruch, proszę zobaczyć, to te poziomy, które są istotne, które mogą wywołać spadki i zaatakowanie nowego dołka, one są troszkę wyżej, to jest 61. Ten poziom odniesienia, czyli tutaj kolorem czerwonym zaznaczę ten opór, on już był testowany, on był dla rynku dosyć ważny 25 września. Zobaczcie, potencjalne lewe ramię, prawda? No, górny cień był. Ja zwracam uwagę na takie pojedyncze świece, bo bardzo często rynek po kilku tygodniach, niekiedy po kilkunastu dniach testuje i wraca. Jeżeli mam wzmocnienie FIBA, precyzja jest, bo to jest mierzenie 61, to oczywiście sam poziom, ten opór 3,6680 staje się ważny, więc tutaj na pewno o nim pamiętamy. Dobra, przechodzimy do walut. USD Jen miał być, Tomek proponował, zobaczmy, Tomku, co tam na dolarze do jena widzimy. Pewnie jakieś pomysły na zatrzymanie tej waluty. Zaraz sprawdzimy, co my tutaj mamy. Jakbyś, Tomku, mógł napisać na czacie też, co ty tam widzisz, to będzie mi łatwiej to skojarzyć. Na pewno mierzenia zewnętrzne, na pewno dwa klasty, bo mamy 161, mamy 127, mamy w takim klinie, no to troszeczkę przypomina wedge'a, aczkolwiek taki troszkę łamaniec jest, nie? Chociaż ta WLT no nie jest zła. No mamy ten opór, faktycznie jest 154,40 do obserwacji. Także dzięki za zwrócenie uwagi, bo powiem Ci szczerze, że go nie widziałem. Jeszcze sobie powiększę wykres. Tak, no ale jest, ale jest. Jeny bardzo lubię rozgrywać na sesji londyńskiej, także jutro na pewno będziemy te waluty na żywo omawiać. No może ten setup rozegramy, zobaczymy, czemu nie. No, zobaczmy na Etku, co się dzieje. Tak, no tutaj ładnie to wszystko chodzi, zobaczcie, od poziomu do poziomu. Odbicie od 61 było. Jeden z pomysłów, jakby rynek gdzieś próbował wracać, a często są takie motywy, że na sesji amerykańskiej robią cofkę, robią powrót, tak? No to ten powrót oczywiście też będzie techniczny i też będzie ciekawym pomysłem, okazją do rozegrania. Mowa o układzie harmonicznym. Punkt D na 786, 1,1649 i ten poziom, punkt D potencjalnej formacji również biorę pod uwagę. W międzyczasie dajcie znać, czy doszło zaproszenie, bo jutro o godzinie 9 się słyszymy na live'ie. Otwarte spotkanie, serdecznie zapraszam. Pokażę na żywo wykorzystanie najnowszych narzędzi, jak to działa w praktyce, a także zobaczyć, jakie wyniki, jaką ma skuteczność. W międzyczasie łapka w górę, dajcie znać jeszcze, czy zasubskrybowaliście, czy daliście dzwoneczek, żeby być na bieżąco. Zbliżamy się pomału do 30 tysięcy na YouTubie, więc też gorąca prośba, żebyście nam pomogli, no bo to już wiecie, fajna, fajna liczba, jest się czym pochwalić, a myślę, że w tym roku jak najbardziej jest to ten wynik, te zasięgi są osiągalne, także widzicie, rośniemy jako szkoła cały czas do przodu, prawda? No i tutaj te poziomy na funcie akurat też ciekawe, mamy 61, mamy FS100, mamy równość fal, opory są, tutaj bez wolumenu, to mi troszkę nie pasuje, że ten wolumen jest tak mało widoczny, 32 32, 1, 32, 52, mamy F100, mamy 61, no i to jest, tak, wszystko jest. WTI, Bartek też proponujesz, a WTI chyba było omawiane, zaraz zobaczmy, przypomnijmy sobie, o co tam chodziło. A, tam chodziło o FTS-a na ropie WTI, zobaczcie. Duże FI, małe FI, prawda? No wsparcie jest 59,04, 58,90, na to czekam. Dobrze, zobaczmy, co tam jeszcze na jenach, bo zacząłem, a nie skończyłem. Tak, Ejek widzę odjechał, ale to dobrze, bo tutaj do złapania te szczyty na mierzeniach zewnętrznych, no jeden z pomysłów oczywiście na razie, bo jeszcze troszkę brakuje daleko, ale 161 stoi, pamiętajmy o tym, bo to może być nawet dzisiejsza sesja amerykańska, czyli zewnętrzne mierzenie 179,23. Jeden z pomysłów jest, ale troszeczkę wyżej. Funt do jena, no na funcie do jena też walczymy z FIBO, bo to jest to 61, co prawda wybity. Funt do jena akurat ma to do siebie, że jest bardzo dynamiczny i często właśnie nadbija te poziomy, może się wydawać, że troszkę mocniej, no bo faktycznie tak jest, natomiast pamiętajmy, że odpowiedź zazwyczaj jest na wykresie, czyli rynek musiał przetestować jakiś poziom. No i tu widzimy jaki, no ZZB klasyka, dołki z 23, 24 października, one są troszeczkę w powietrzu, prawda, no bo 61 jest niżej, ZZB wyżej, no ja ten poziom biorę pod uwagę i wokół tego mierzenia, wokół poziomu FIBO zazwyczaj wszystko się dzieje i tutaj widzę, że rynek się kręci w okolicach tego 202,88. Tyle, moi drodzy, na dzisiaj, jutro live od 9. Serdecznie zapraszam, sesja londyńska. Handlujemy na żywo, na DAX-ie, na walutach, a także odpowiadam na pytania i wszystko tłumaczę, cały proces decyzyjny, momenty wejścia, wyjścia, skuteczność, wyniki.